Jesteśmy w tym momencie w Giżycku. Spacerujemy sobie wzdłuż jeziora. Już faktycznie pusto na plażach, ale fajna pogoda. Trochę Madi pobiegała. Piękne kolory jesieni. Widać wszędzie. Za chwilę coś tam Hubi z drona wam dołączy. Giżycko z drona będzie bardzo fajnie yy, wyglądało. O, zobaczcie, jakie mamy zdjęcie. Super. Jeszcze dużo jachtów gdzieś tam pływa na wodzie. Ten dzień dzisiaj nie jest koniecznie tak, jakbyśmy chcieli. Nie ma tego słońca, chociaż miało być. To już wam mówiłem na początku pewnie. Gdzieś tam, ale myślę, że już jutro będzie dużo, dużo lepiej. To jest kąpielisko i plaża miejska w Giżycku. Jak ekipa? Dobra. Co robimy?
No idziemy jeszcze tam kawałek, nie?
No to idziemy tam jeszcze i ten. I lecimy potem z powrotem.
Tuż przy plaży boiska do koszykówki.
Szkoda, że piłki nie ma.
Dla publiczności miejsca do oglądania.
Tutaj jest w sezonie siatkówki.
Co jest? Tak, siatkówka plażowa jest w tym miejscu, dokładnie. Także bardzo fajne miejsce, słuchajcie. Mówię, no teraz jest pusto, bo jest po sezonie, ale podejrzewam, że w sezonie tu to, kurde, ludzie chodzą gromadami całymi. Idziemy sobie jeszcze gdzieś tam pod marinę zobaczyć. I tam jest taki jeszcze most, yy, deptak, na który można wyjść i też właśnie zaobserwować z lewej strony na wprost jeziora właśnie, jak wszystko wygląda. O, podejdę do mapy, bo my żeśmy akurat przyjechali do Rucianego. Do Rucianego. Jesteśmy w tym miejscu. Chcemy jutro, jutro chcemy przepłynąć Bełdanami i tu polecimy na Tałty. Potem kanałem przepłyniemy na Jagodne, do Niegocina, na może jeszcze nam się uda gdzieś Kisajno zrobić u góry, do, Sztynor, do Sztynortu. I słuchajcie, a będziemy się wracać z kolei, z kolei pewnie tak samo. A ewentualnie w poniedziałek y, wtedy uderzymy na Śniardwy, ewentualnie tu na dole Roś jeszcze. No coś sobie musimy to rozplanować. Ale generalnie taką map, macie mapę y, jezior mazurskich. Czyli szlakiem Wielkich Jezior. Dobra. Liście w wodzie. Fajnie to wygląda, Hubert, nie? Idziemy jeszcze ten, tym mostem. Słuchajcie. Tam by trzeba było wyjść. Na końcu, nie? Słuchajcie, chodźcie, wyjdziemy na ten most tam. Tam będzie fajnie też wszystko widać jeszcze.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Bo trzeba rozładować, nie?
Chyba musi.
Słuchajcie, jachty już powyciągane z wody, tak zastanawiamy się, czym ludzie to transportują. Krzychu to jest kierowca tira, gabarytów.
Były, były, były.
Były, znaczy no były, ale uprawnienia są, tak?
<laughs> Dokładnie tak.
Jak myślisz, Krzychu, czym to idzie?
Nie mam pojęcia.
Ale co, laweta, pilot, nie? I ponad gabaryt, nie?
Tak myślę.
Okej.
Albo ewentualnie drogą morską w kontenerze gdzieś, albo na jakimś statku.
Ale nie, no bo to już wiesz, to już sprzedaje tak naprawdę polska firma, polski dystrybutor, także podejrzewam, że wiesz, że to jest przywożone właśnie tirem, no i jest, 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 jest wodowane, jest wodowane już w marinach i to se stoi, nie?
Chodź bliżej, będzie więcej. Ale to co, wyciągają go tu na zimę, no i coś z nim robią teraz, no bo on musi jechać,
Znaczy jak, no...
Zimuję tu.
on na pewno jedzie gdzieś do jakiegoś...
Znaczy jest przyszykowany pewnie pod transport, czeka i jedzie do jakiejś hali.
No.
Ale kiedyś, kiedyś widziałem film, jak na statkach, dużych statkach transportują, takich na wieszakach wrzucają.
Jedzie do jakiejś hali. Tak, tak, tak.
To pewnie gdzieś dalekie trasy, nie?
Tak, bo to wiesz, jak Hiszpania gdzieś powiedzmy i nie wiem, na przykład, nie wiem, Malta czy coś, no to wtedy wiesz.
No ale piękne.
No bardzo ładne, bardzo ładne.
Na Malcie też bardzo ładne jachty, polecam zobaczyć. U nas na kanale jest filmik.
Dokładnie.
Ta druga jest...
Tak, jak żeśmy byli tam na wyspie Gozo, tak?
Y...
No.
I Comino.
No.
Na Gozo i na Comino, tam jest relacja na kanale i tam też pokazujemy kilka fajnych, fajnych miejsc i fajnych sztuk.
Okej. No to już, to już naprawdę, to już taki dwa razy nasz.
No chyba więcej.
Nie, no na długość ze dwa razy. Może nawet nie. Półtorej.
No bo jest przeszklony tu niżej troszeczkę i się odbija.
Galonik czterysta dwadzieścia.
Ale długość to będzie to samo, może ten z tyłu lekko dłuższy, nie.
Dwa silniczki.
Ale ten azymucik ładniejszy, mi się bardziej podoba.
No.
Jest taki, no galon czterysta dwadzieścia to jest, to jest, myśmy oglądali wtedy chyba jak mieliśmy kupować tego czterysta pięć, nie?
Galeonik.
Ale ten też ma pokrzywione.
Proszę?
Też ma pokrzywione.
Ale zobacz, on jest dookoła taki wyobijany trochę, nie wiem czemu.
Ale bardzo ładne. Ten, te jachty to są według mnie jedne z ładniejszych.
Tak, tak, tak. I, i słuchajcie, i ten azymucik też jest taki dość konkretny. Obsession. Obsession. Dwie zetki. Volvo Penta zamontowane. Ładny, ładny.
Nie widać, bo jest...
No, ładny, ładny.
No i
No i on, widzisz, ma, ma, widzisz, Hubert, ma to podświetlenie, co ja mówiłem.
no.
Tak, tak. No i co, co to za moce są silników? Czy to jest coś? Chyba nie, nic mocnego.
To jest diesel.
Takie te śruby skromne w porównaniu do naszej, nie? <laughs>
Ale, yy, no i ma platformę hydrauliczną ten.
No. I dieselek, bo to jest Volvo Penta, to diesel będzie.
Ma platformę. Tak, Volvo Penta jest diesel, no. No ładny, ten azymucik mi się naprawdę podoba. Dobra, idziemy jeszcze, idziemy jeszcze do portu. Zaglądnąć, słuchajcie. My się robimy coraz większymi fanami właśnie jachtów, łódeczek, podoba nam się to bardzo. I tak podglądamy różne rzeczy, bo troszeczkę chcemy jeszcze do naszego jachtu coś tam pomontować. Na przykład podświetlenie, jak się stoi na w porcie na, na wodzie i fajnie się świeci pod, pod jachtem. To świetnie wygląda. Także kilka takich rzeczy chcemy jeszcze podpatrywać u niektórych, u niektórych i po prostu wziąć i u siebie pomontować. Dlatego tak chodzimy po porcie, oglądamy co kto, co kto ma, jakieś tam różne rozwiązania.
Odszedłeś, a ona tak ciągnie, że przecież nie mogę na do...
No bo, bo ona, wiesz, musi z panem iść. Statusiem. I słuchajcie, ten most przed, przez ta kładka, tak? Yy, żeśmy szli przed chwilą. Wieje, nie wiem, czy nie będzie trochę mikrofon wiatru przekazywał, ale może będziecie słyszeć. O, i tu jest jeszcze keja rezydencka, która mnie interesuje, bo tu też stoi, tu też, słuchajcie, stoi galeon i stoi trzydzieści trzy H T.
Także Cobray, Cobray jest firmą, która tak naprawdę jest niedługi czas na rynku, ale niemniej jednak bardzo fajny, bardzo fajny sprzęt. Byliśmy na targach, też żeśmy patrzyli na niego. Super, super wygląda. Jest szeroki, przede wszystkim jest trochę dłuższy. No i ładnie, ładnie, ładnie ma wszystko już porobione w środku, także no, zobaczcie sobie. No to jest ten Aśka Cobray, nie? trzydzieści trzy H T. No i tu jest ten Galeon trzysta osiemdziesiąt pięć H T S. Też bardzo ładny. No, troszeczkę większy, ale fajnie. Troszkę kawał sprzętu. No dobra, słuchajcie, to żeśmy wam chcieli pokazać i my uciekamy do autka w tym momencie. Jedziemy do, do hotelu. A jutro ma być słoneczko i wypływamy. Tak, tam wcześniej pokazywałem wam na mapie Wielkich Jezior Mazurskich. A teraz sobie spacerujemy wzdłuż kanału. To jest spokojnie, jest mniej wiatru. Ale też zobaczcie, jak pięknie jesień wygląda. Tam na wprost, tam na wprost jest most, który ręcznie jest odsuwany i on tak naprawdę dla przejazdu, powiedzmy, samochodowego jest tam czynny tylko kilka godzin w ciągu dnia. Natomiast reszta jest jakby odsunięty i tu jest kanał, kanałem można prze-, przepływać.
Stawiał tu takie piece gazowe.
No, tu mamy restaurację Porto. My żeśmy się gdzieś tu zaparkowali na tej ulicy. No i w tym momencie faktycznie podchodzimy pod samochód i uciekamy do siebie. Także jeszcze ten kanał wam chciałem pokazać. Kaczuchy pływające. Piękną polską złotą jesień nad Mazurami.